Co to jest Wygrywando?
Wygrywando to kanał na YouTubie, który prowadzimy razem z Kasią, na którym regularnie rozdajemy fajne nagrody Wam, czyli Wygrywando to my i Wygrywando to Wy.
Kiedy powstało Wygrywando?
Wygrywando powstało w zeszłym roku w grudniu 13. Był pierwszy live.
Jak często można coś wygrać?
Raz w miesiącu robimy coś na zasadzie finału miesiąca, gdzie z tego studia rozdajemy Wam nagrody i po drodze, za darmo, tak, i po drodze realizujemy różne akcje i współpracę z naszymi partnerami, z naszymi przyjaciółmi, gdzie również możecie wygrać całkiem fajne rzeczy.
Za darmo. I tak na przykład w lipcu i sierpniu mieliśmy tych akcji aż 6.
Jaka była największa nagroda?
Najwyższą wygraną to było ostatnio Corvetta, bo ona była ponad 200 tysięcy, ale mieliśmy również Dodge, mieliśmy stówkę, którą rozdawaliśmy przy okazji rundy z Sylwią i Gregiem, ale w naszej darmowej loterii też mamy bardzo dużo fajnych nagród, bo tam mamy MacBooki, mamy iPhony, mamy hulajnogi elektryczne, mamy ekspresy, rety, strasznie dużo tego jest. Ale najdroższa to była Corvetta ostatnio, tak.
Co zrobić, żeby zagrać?
Najprostsze jak to możliwe, wystarczy wejść na www.wygrywando.pl, podać swój numer telefonu, poprawny, bardzo to jest ważne, oraz adres e-mail. Zaznaczyć zgodę na udział w loterii i tym samym stać się częścią tej fajnej społeczności, która lubi wygrywać.
Sprawdzajcie, czy numery są poprawne, to jest bardzo ważne, bo na ten numer albo my do Was dzwonimy, albo Wy musicie się do nas dodzwonić.
Kto może wziąć udział w losowaniu?
My nie możemy, ponieważ my ją robimy, smuteczek, ale oczywiście każdy, kto ukończył 13 rok życia, ma numer telefonu i chęć na wygrywanie fajnych nagród, może dołączyć w każdej chwili.
Smuteczek. Czyli ty, ty, ty i ty.
Dlaczego warto grać z Wygrywando?
Ponieważ po pierwsze, staramy się rozdawać nagrody, które są wyjątkowe, mają jakiś swój fajny charakter. Po drugie, rozdajemy co miesiąc nagrody za darmo i jedyne, co trzeba zrobić, to zgłosić się u nas na stronie. Po trzecie, angażujemy się w to
Całym sercem.
całym sercem, w pełni i jakby jesteśmy w tym wygrywaniu razem z wami, dzielimy te super chwile. Wszystko robimy na żywo, na waszych oczach, razem z wami i chcemy doświadczać tych chwil wspólnie, tym, że raz w miesiącu można wygrać coś za darmo i nic nie trzeba kupować. Można wygrać też coś, kupując coś. To są produkty naszych partnerów, e-booki, gadżety. Nagrody są naprawdę wyjątkowe i takie jedyne w swoim rodzaju.
Możecie się z nami skontaktować bezpośrednio przez nasze social media, na których jesteśmy my razem z Michałem i nie mamy nic do ukrycia.